Z danych GUS-u wynika, że pogłowie trzody chlewnej w Polsce sukcesywnie spada. W czerwcu 2015 roku wynosiło ono 11,6 miliona sztuk. Natomiast eksperci szacują, że w końcówce tego roku liczba ta spadnie do zaledwie 11 milionów. Jaki pomysł Ministerstwo Rolnictwa ma na zatrzymanie tego spadku? Jaki pomysł ma na odbudowę pogłowia trzody chlewnej w Polsce?
No przede wszystkim musimy zdiagnozować, jaki jest faktyczny stan pogłowia, ile wpływa do Polski, ile wpływa prosiąt, warchlaków, ile wpływa w postaci tuczu nakładczego, a więc tu potrzebna jest zmiana w systemie identyfikacji zwierząt i taką zmianę przygotowujemy. Natomiast bez tych badań wiemy, że pogłowie znacząco spadło i Polska jest importerem zarówno zwierząt żywych, jak i wieprzowiny. Żeby to odbudować, to konieczny jest program w postaci poszukiwania sposobu na to, aby polska hodowla wróciła do polskich obór, a więc wspieranie produkcji zarodowej, a więc wspieranie gospodarstw, które będą produkować od prosięcia do tucznika, a więc wspieranie działań takich, które będą wiązać producenta trzody chlewnej z zakładem przetwórczym. Chcemy, aby rzeczywiście umowy kontraktacyjne, umowy pomiędzy zakładami przybrały formę powszechną i były obowiązkowe. Wprawdzie w prawie unijnym to zapisano, w prawie polskim także, ale w tej chwili ten system nie funkcjonuje, a więc powiązanie rolnictwa z przetwórstwem, także kapitałowe, wsparcie budowania takich związków.